Moja przygoda zaczęła się gdzieś tam od ogniska muzycznego i od szybkiej emigracji z domu, e, właśnie do, do Lublina, do tego miasta, gdzie tak jakby postanowiłem się czegoś nauczyć. Potem był etap studiów muzycznych na Akademii w Katowicach, na Wydziale Jazzu i Muzyki Rozrywkowej. No i edukuję się do dzisiaj, grając w różnych formacjach. Przez mój życiorys przewinęła się współpraca z Justyną Steczkowską, z Mietkiem Szcześniakiem, z panią Krysią Prońko, z Małgosią Ostrowską i z Kasią Pietras i zespołem Kaszmir. Także i do tej pory to wszystko jest jak w kalejdoskopie, jak u każdego zresztą pewnie muzyka. Oprócz tego, że gdzieś tam moja przygoda z muzyką głównie toczy się na scenie, to dziesięć lat temu zawitałem w te mury, w mury Instytutu Muzyki, gdzie pełnię rolę wykładowcy i staram się młodym adeptom przekazać przede wszystkim to, co umiem, to, co czuję, jeżeli chodzi o muzykę. Zawsze się wzbraniałem i powtarzałem, że nigdy nie będę nikogo uczył muzyki. To był mój priorytet na całe życie i nagle w ogóle gdzieś to szybko tak się potoczyło, że, że znalazłem się tutaj, mało tego już uczę tutaj dziesięć lat. I, i mimo tak samo jak się złoszczę chyba, pracując tutaj, tak samo chyba to kocham. To jest jedyna rzecz, która mnie jeszcze nie zawiodła. I zawsze, pomimo że już próbowałem ją odstawiać na kołek, w cudzysłowie, bo byłem na nią zły, a na nią się nie można długo obrażać, więc e, zawsze szukaliśmy kompromisu. Bardzo nie lubię tego świata medialnego, ale bardzo lubię przebywać na scenie. Wtedy jest coś e, takiego dla mnie, że dostaję jakąś taką specyficzną dawkę adrenaliny. I to jest fajne właśnie w muzyce, że wymaga tyle pracy i tyle poświęcania się, ale gdzieś tam efekt jest taki strasznie fajny i, i odkrywanie czegoś nowego jest w tej muzyce dosyć e, pasjonujące, e, bo gdzieś tam ciągle coś mi w głowie gra i, i szukam sposobu, żeby to przelać po prostu na, na jakąś tam rzeczywistość.